Witajcie kochani. Wojna znów, e, jacyś Rosjanie chyba przeciwko nam. E, Zalożidania. Taki sojusz, ruski jazyk. No i co? Zobaczymy, co będzie. Na razie prowadzimy. szesnaście energii jeszcze mamy, oni trzydzieści trzy, także nie dziwne, że prowadzimy. Dobra, zielony tank, także można się spodziewać paru telurii. Wszystko wymiecione, zostali, tak naprawdę zostało tylko paru kaszreków. No i co? No dobra, pojedźmy. Co tam obiecywałem mono, nie? Póki nie dostaniemy jakiegoś większego wpierdzielu. cztery trzysta, tu cztery czterysta, dobra. Na początek spróbujemy ekipę czerwoną. Ciach. A nie, Mariana tu. A tutaj Elena i Kagan. No i zobaczymy. No dobra, parę klocków jest. Podciągniemy sobie czerwony do góry, będziemy mieli cztery. Dobra, kombo na razie niepotrzebne, dziękujemy. Będzie potrzebne, zadzwonimy. Jeszcze raz czerwone w środek. Dobra, weszły ładnie czerwone i jeszcze jedne czerwone mamy. Teraz tak. Yy, myślę, że tą prawą stronę rozmącimy. Odpalę sobie Grazul na wypadek, gdyby Wiktor odpalił. I jedziemy po tej stronie. Królowa nas ochroni przed wszelkim złem. I myślę, że Azlara walniemy sobie, żeby się upalił. Dobra. I tak naprawdę walimy w pustkę. Odpali to dwóch następnych naszych bohaterów. Pięknie, mamy na dole znowu czerwone. Grazul podbija też zbieranie many, jakbyście nie wiedzieli. I dzięki temu już mamy praktycznie nabitych bohaterów znowu. Dobra, Kagan walnął Wiktora, bo tu mamy trzy czerwone klocki. I nie wiem, spróbujemy chyba Vivikę wyeliminować. Dobra, Grazul jeszcze raz, żeby efektu nie było. Spróbujemy wyeliminować Vivikę.
Udało się. Teraz prowokujemy ich, żeby się odpalili, bo mamy kontratak. Wiadomo, będą w królową walili. Pięknie. A kto to dał mi te trupy? Wezwani pomocnicy. Skąd to ci pomocnicy? Hm, jak ktoś wie, to chętnie się sam dowiem. Skąd te trupki się wzięły u mnie? Pierwszy raz widzę. Takie kombo i żadnego czerwonego klocka. Dzieciarz Wiktor drugi raz odpalił i sam się załatwił. Rachelo pokonany. Dobra. Tu sobie weźmy... Hmm. Weźmy się sobie żółtych. Yy, czyli tak. Średnia. Kogo tu jeszcze mamy? Dobra. Justice. Yy, Vivikę weźmiemy tylko bez kostiumu. Zaraz ją tu przebiorę. Kostium jeszcze, o, nieulepszony. O. I jedziemy. Dobra, żółtych klocków nie ma. Tu na dole są. O, możemy złożyć. Czerwone złożymy z niebieskimi i wyjdą żółte w sartanę jeszcze na dodatek, co powinno właśnie zakończyć jej marny żywot. Dobra, mamy trzy żółte w środek. Keszrek odpali tak czy tak, więc fioletowy w środek, może coś wejdzie, nic nie weszło. Dobra, odpalę tego smoka, to będę miał dwa żółte klocki, może June odpali. Tak jest. No i teraz pytanie. Myślę, że tego Keshreka trzeba by się pozbyć jak najszybciej. Dobra. Nie ma klocków. Walniemy trzy fioletowe w środek. Też nadal nic nie ma. Tego Juna strasznie nabije. Kurczę, blaszka. O, teraz są. Ach, żółte, dobra. I odpalenie. Dobra, tylko nie odpalajcie już tego Keshreka. Dobra, walnął sobie, ok. Vivika wszystko zniweluje. E, puścimy pierwszą Justice.
E, znowu mam tego trupka. Kto to te trupki daje? A, takie jest podbicie, tak? A, tego nie zauważyłem. Czyli to pierwsze wsparcie dla atakujących, jakie tu widzę. Dobra, pozbędziemy się, a przynajmniej postaramy pozbyć się leczenia. Dobra, na zero wyjechał. Tu sobie zrobimy diamencik. O, dwa nawet. Dobra, June odpala, więc walimy w niego trzy żółte. Nie powinien nikogo załatwić. Jeszcze mamy pomocników. Dobra, tu sobie ściągniemy tak, trzy żółte znowu. Dobra, próbujemy. Dobra, jest ok. W tej chwili już nie ma leczenia dla nich, więc tylko ich ściągamy. Pustkę, wszyscy powinni się naładować. Eee, Vivica zdejmie tutaj oślepienie Leonidasowi. Sami za to damy oślepienie. Zdejmiemy mu manę. I Ryszardowi też zdejmiemy manę. I tutaj wskoczymy po prawej stronie niebieskie klocki, co odpali nam niebieskie, zielone. Dobra. Żółtych nadal nie ma, więc smoki. Robimy chaos. Dobra, odpalają obaj, więc <laughs> można było skupić się na jednym i kogoś może załatwić. Mam nadzieję, że oni tego... O, pudło, świetnie. Dwa pudła, dobra. June odpali. Myślę, że skończę, skończę Ryszarda. Dobra. Pięknie. Dobra. No to ten June to już jest tylko, wydaje mi się, kwestia czasu, choć jest to bardzo niebezpieczny bohater. Mocny atak. Byle chociaż trochę klocków wchodziło. Tak jak teraz. Dobra, ciach, Leonidas ciach. Czerwone po lewej. Złożą nam trzy żółte. Ale nie walimy w niego, tylko walimy na boczku. Wtedy mamy razy dwa. No i ciach, Vivica, Justice, Sprawiedliwość, czy jak tam jej zwał. No i pełno trupków mamy, także poszło, poszło. Simple Max. Prawdopodobnie tak to miało brzmieć. No i może drugiego. Olek. Weźmy sobie tutaj może fioletową ekipę. Dobra, weźmy tak. Obakana. Sartanę.
Tibertus w kostiumie i Domincja. Dobra. I zobaczymy, jak ta ekipa się sprawdzi. Cztery klocki niestety, niestety, niestety w Clarisę. No ale nie możemy tego nie wykorzystać. Dobra, mamy piątego smoka. Ale to tak naprawdę nic tam nie daje, więc spróbuję niebieskie. Może coś podciągnę. O, ładnie. Trzy klocki podciągnęło. Ale niestety tylko trzy. Dobra. Smok odpalamy i powinien odpalić nam przynajmniej Obakan i Sartana. Niestety po drugiej stronie też już są odpalenia. Dobra. Próbujemy przede wszystkim Kashreka zdjąć, bo on tu najwięcej nam bruździ. W tym kostiumie jest w ogóle ten Kashrek już yy, dość, dość mocny, wiecie? Tak mi się przynajmniej wydaje. To podbijanie tego życia generalnie jest takie przegięciem takim lekkim. Ja mam go w kostiumie zrobionego i powiem wam, że no wydaje mi się, że to jest jednak troszeczkę przesadzona postać w tej chwili. No ale okej, takie, takie są reguły gry. Dobra, wracajmy tutaj. Hmm. Dobra, niebieskie, nie w niebieskie, może wejdą fioletowe, weszły. On i tak odpala. Dobra, kogoś pożegnamy. Szkoda. Dobra, Tibertus. Odpalamy tak i odpalamy na tą lewą stronę. Dobra. Odpali ten centaur, jak on tam ma, Ranvir. Dobra. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Cztery fioletowe powinny nam tutaj dać właśnie odpalenie. Clarissa odpaliła, ale mamy odbicie efektu. Wszyscy. Tak, obniżenie defa. Tu myślę, że te trzy klocki fioletowe powinny wystarczyć. Aerona trzymamy na następny. Tu spróbujemy rozprawić się z tą panią. Tak jest, te klocki wystarczyły i mamy trzy klocki następne. Dobra, leczenie zeszło, więc Aeron jeszcze raz idzie w ruch. Klocki w pustkę odpalają i Tibertusa, i Domincję. Dobra, i został tylko Ranvir. Potrzebne klocki fioletowe, pilnie.
Dwa mamy. Trzy nawet. Przydałyby się na niego te klocki, chorobka. Zobaczymy tak. O, dobra, weszły same. Ciach. Dobra, on za chwilę odpala. Złożę sobie żółte w środku. Żółte na prawej dadzą mi trzy fioletowe. O, cztery nawet. To powinno wystarczyć na niego. Przy monodrużynie przeciwny klocek. No praktycznie wystarczyło. No dobra. Trochę <laughs> słabo się zaczynało, ale skończyło się dobrze. Pierwsze trzy punkty, trzy zwycięstwa. Prawie na czele, elegancko. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. No nic, za chwilę dla Was dalsza część wojny. Do zobaczenia na niej. Hej. Dobra, witajcie kochani w kolejnych atakach. Na razie wygrywamy i zobaczmy, kto tu jest, jak to wygląda. No jest parę ekip wartych mej uwagi. Pojedziemy tą z Lianą. Co nam zostało? Zieloni, niebiescy i druga ekipa fioletowa albo druga ekipa niebieska. No, myślę, że tak, zielonych sobie weźmiemy. To moja generalnie chyba najsłabsza piątka. No i dobra. Tu mamy w środku czerwone. Złożą czerwone i złożą zielone. Na lianie większego efektu to nie zrobiło. Złożymy sobie drugie. I co? Spróbujemy naciągnąć z dołu zielony klocek. Dobra, wszedł. Żółte. O, i tu ładne kombo pójdzie bokiem jeszcze. Dobra, liana zniesiona. Yy, odpalimy sobie naszych bohaterów i walimy tą prawą stronę. Dobra, podciągnął się jeszcze klocuszek. Dobra, mamy trzy na Torna bodajże, tak on Torn się nazywa, więc to powinno na niego wystarczyć. Dobra. Melendor na razie niepotrzebny. Jeden klocuszek wystarczył dokończyć Obakana. No i teraz na spokojnie możemy grać sobie na boczku. Złożymy te trzy zielone. Odpali nasza ekipa, więc Domicja też już powinna się z nami żegnać. Tak jest. No a Kagan może jeszcze? Nie, nie przetrwał. Także pięknie poszło. Raz, dwa, trzy, pięć. Szybko.
<clears throat> No nieźle, nieźle, nieźle. No dobra, kogo tu jeszcze by wziąć? Nie lubię tych Telurii, nie lubię tych Heimdali. Nie wiem, cztery czterysta to trochę duże. A weźmy tego może, tego trolla. Tak, weźmy go. Troll sto L B, czyli stufuntowy troll, tak? Z tego rozumiem. Dobra, jedziemy naszą ekipą niebieską. Podstawową. Yy, wiem, że nie po kolei ich układam. Kirilla na razie mam niezrobionego. A, i uważajcie, bo zrobiłem taki błąd, wiecie co? Nawet nie zauważyłem, ale ulepszam tą Vivikę w kostiumie i mam ją w drużynie wojennej. I niestety wstawiłem ją nieulepszoną w kostiumie. Dupa. No trudno. Następnym razem się poprawię. No dobra, mieliśmy tu parę klocków z prawej, parę klocków z lewej. Chaos wrzucimy, ponieważ nie ma klocków teraz. Teraz ładne kombo. Dobra, po prawej się pojawiły. Liana może kogoś już zabierze. No na szczęście nie. Ciach, powinno odpalić Magnich, więc myślę tak, tego leczącego, Anzoga bodajże. No i tą Lianę spróbujemy. Może wystarczy mocniejszy Magni. Nie wystarczył, ale jest pięknie. pięć. Diamencik. Tu mamy tak, pod Junem mamy klocki, więc można go chyba zostawić w spokoju. Więc myślę, że spróbujemy Seshat ściągnąć. Przy okazji walniemy też Ariel. No, bomba. Bomba, bomba, bomba. Poszło jeszcze szybciej chyba. Jeszcze szybciej. Także coraz bardziej przekonuję się do mono. Ale to mówię, do pierwszego wpierdzielu porządnego. <laughs> Jak nie pójdą żadne ataki. No nie chcę brać tych Telurii, cholera, nie lubię ich strasznie. Są kosz-, koszmarni ci bohaterowie. No ale co, może raz na deserek weźmiemy, dobra. Neutralni atakujący, czyli fioletowa drużyna przeciwko zielonemu tankowi. Eee, co, weźmiemy Proteusza, weźmiemy oczywiście Jafara, no i Obakana, którego jak dostanę tabardy w końcu jeszcze cztery, to cztery albo pięć, to mam nadzieję go jeszcze ulepszyć. No i co? Dobra. Eee, tutaj po lewej mamy czerwono-żółte złożenie, podciągnie nam fioletowy, ale nie wybrałem tego. Nie pamiętam dlaczego. No dobra. Teraz tu czerwony, zielony podciągnął fioletowy. Mamy zielone złożenie i złożenie fioletowe i wystarczyło. Dobra.
Weźmiemy tego smoka, to podciągnie nam fioletowy do góry. Co powinno odpalić naszych bohaterów. Tu Wela też już odpala, więc nie ma co się zastanawiać. Dobra, nasi odpaleni, na szczęście Rigard odpalony, więc zdejmie nam to zalanie wodą. No i co? Myślę, że trzeba powstrzymać leczącego chyba, wydaje mi się, żeby jednak tej many nie zbierał. Niech się nie leczą. I jedziemy tam. W prawą stronę. Na Sartanie widzę, nie zrobiło to większego, <laughs> większego efektu. Nie wywarło na niej. No dobra. Teraz podciągnęły nam się po lewej fioletowe i tutaj mamy na smoku fioletowe. W Leonidasa trzy, złożone ładnie. Quintus i na lewej fiolecik. Dobra, tu mamy diamencik. O, ładnie, ładnie poszło. Dobra. Fioletowe składamy. Niestety się uleczyli. Mam nadzieję, że nie Quintus. Dobra. Ojej, ledwo, ledwo przeżył. Ale przeżył, to się liczy. Otrujemy Sartanę, a resztę wszystko na śmiałego kła. Spróbujemy go pozbawić przeciwników leczenia. No i dobra. A. Aha. I kontratak Obakana dał nam zwycięstwo. Także sześć zwycięstw, fantastycznie poszło. sześćset sześć punktów. Hu, hu, hu. Także bardzo, bardzo fajnie. No co? Mono na razie się sprawdzają. Do zobaczenia za chwilę na podsumowaniu wojny. Trzymajcie się, hej. No i witam na podsumowaniu. Niestety porażka. Najlepszy mój wynik z przeciwników dobry. sześćset dwadzieścia pięć, ciut lepiej niż ja. No przegraliśmy sporo, trzysta punktów. Hmm, trzysta punktów sporawo, sporawo. No dobra, my do końca wszystkie ataki oddaliśmy. Oni jeszcze dwa ataki mieli w zanadrzu, także spokojnie nas rozmącili. No zobaczcie, jak poszło innym kolegom z sojuszu.
No i przeciwnikom również. No co, trudno, przegrana. Dobrze szło, znowu porażka. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam przeciwników i, i was wszystkich. Trzymajcie się i dobranoc, jeśli oglądacie to wieczorem. Cześć!